Każdy, kto posiada samochód i regularnie nim jeździ, średnio 2 razy został zatrzymany przez patrol policji lub miał do czynienia z fotoradarami. Te ostatnie potrafią wzbogacić urzędnicze konta o niebanalne kwoty. Przykładowo, fotoradar na ulicy Sikorskiego w Warszawie w ciągu kilku tygodni wystawił ponad 4000 mandatów na kwotę ponad miliona złotych. Koszt fotoradaru to wydatek rzędu 250 tysięcy złotych, jednak zwraca się on po średnio 7 tygodniach. Fotoradarów na polskich drogach przybywa z każdym rokiem. Przykładowo na trasie Kraków-Kołobrzeg jest ich obecnie 96, tak więc fotoradar spotkać możemy średnio co 8 kilometrów. Każdego dnia wykonują one ponad 32 tysiące zdjęć. Urządzenia jednak nie zarabiają tyle, ile planowano. Gazeta Wyborcza dotarła do danych, z których wynika, że w pierwszym kwartale wpływy z fotoradarowych mandatów wyniosły 22,4 miliona złotych. Docelowy przychód roczny szacowany był na 1,5 miliarda złotych. Główny Inspektorat Transportu Drogowego wykazał jednak, że dzięki tym urządzeniom życie straciło o 88 osób mniej niż rok wcześniej, co jest bardzo pozytywną stroną całego przedsięwzięcia. Mimo że bezduszne maszyny przejmują pracę policjantów, nadal można spotkać ich przy drodze, w krzakach lub za zakrętem. Jak wygląda praca typowych funkcjonariuszy drogówki oraz jak uniknąć płacenia mandatu? Tego dowiecie się w tym odcinku Helpdeska.
Pomożecie!
Kierowcy bardzo często narzekają na policyjne patrole, które wydają się wybiórczo karać użytkowników dróg, często pomijając wyjątkowo niebezpiecznych kierowców.
Bierzemy go?
Zostaw, zanim wsiądziemy do auta. On już będzie na Półwyspie Helskim. Szkoda zachodu.
Racja. O, a tego dziadka siwego z brodą? Może jego weźmiemy?
O ile przekroczył?
No, będą z 2 kilometry.
Chryste, wyciągaj lizaka! I machaj! Trzeba złapać tego szaleńca!
W bagażniku będę.
Wykręcanie się od płacenia mandatów często przybiera kuriozalną formę. Warto jednak próbować wszystkiego. Kto wie, może trafimy na dzień, w którym funkcjonariusze okażą się łaskawi.
Dzień dobry, witam kierowcę. Prawo jazdy, kartę wozu, książeczkę sanepidu. Albo nie, daj pan tylko prawko. Wiesz pan, coś pan zrobił? Światełka brak. Opona? Jak można na samych felgach, panie? O gaśnicę nawet nie pytam, bo wszyscy jeżdżą bez pianówki. 7 kilometrów na godzinę więcej. Wiesz pan, ile ludzi możesz zabić? 10 punktów karnych.
Do szpitala się spieszę. Moja żona rodzi.
Jak to rodzi, panie? A, rodzi! Niech pan mi powie, w którym szpitalu?
No, w tym, no tym, co jest zawsze i wszędzie, wojewódzkim.
Wojewódzkim. Dobra, panie, gaz do dechy! Będę pana eskortował! Coś to cholerstwo nie chce pisać. No ja nie wiem, w kryminalnych mają najlepsze, a mówią, że ściany im odpadają, że na maszynach.
Panie władzo, no ale...
Kurczę blade, no. Przecież ja z tym nie mogę pisać.
Królu złoty mistrzuniu, no.
Ja już prywatny żonie zabrałem. A to nauczycielka, jak ona będzie tym cymbałem pały wpisywać?
Panie drogi, to nie jest moja wina. Ja mam ołów w nodze i jak ja czasami depnę, to ten ołów mnie ściąga w dół. Ja mam adamantium w łódce, mi strzygnęli adamantium, proszę pana.
Piątek 13.
Ja wiem, ja rozumiem, ale słowa nie mogę dojść.
Panie kochany, pan się powinien cieszyć, żem pana zatrzymał. Tak nie wjedziesz pan w żadną dziurę, ani nie spadniesz z mostu.
Tak w ogóle, proszę pana, mój stryj jest komisarzem i on wszystko załatwi. Wystarczy, żebyście do niego zadzwonili. Oczywiście nie teraz, bo teraz to on śpi.
Przyjmiesz pan od razu czy na sąd grodzki? Ja panu podpowiem. Wszyscy biorą grodzki.
Oczywiście, no Jezu, ale od razu to sąd.
A potem się okazuje, albo nie, wiesz pan co?
O, bo przecież zabiorą prawo jazdy zaraz, ja już mam...
Albo bierz pan grodzki. I tak się z papierów nie odgrzebią. Wszystkim anulują.
Dobra, pisz pan, że do Grodzkiego i koniec.
Na głębokiej wsi często spotkać się można ze swego rodzaju luźnym podejściem do wykonywania czynnej służby. Funkcjonariusze nie zawsze biorą swoją pracę z powagą, której od nich oczekujemy.
THX 1138, zgłoś się.
THX 1138, co się, Michałku, stało?
Wojteczku, jedzie w twoją stronę jakiś wariat na ścigaczu, podobno grzeje 200 na godzinę.
Michałku, jesteś pewien, że to jest u mnie? Bo jak tutaj siedzę, znaczy patroluję od godziny, to ja że nikogo tutaj takiego nie widziałem, a tym bardziej nie na ścigaczu. No.
Może zmienił trasę bez odbioru.
Bez odbioru, Michałku.
Halo centrala, odbiór! Centrala! Centrala la la! La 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 la, centrala!
Słyszymy cię ja coś centrala z tej strony.
No, Krzysiu, słuchaj, nie macie tam czegoś dla mnie? Bo jestem tutaj na rogatkach i po prostu nudy straszne, no. Nic się nie dzieje.
Ja coś, a co byś chciał?
A co macie?
Ej. O, agresywne tirówki tam przy Lasku Kabackim niedaleko, albo ten, przejechany pies na Bielanach.
A czy pies?
Żyje?
Czekaj, sprawdzę. Tak, potwierdzam, żyje. Jeszcze dycha.
Dobra, dajcie tego psa. Nie chcę tam do tych bab jechać. Już i tak w domu z moją Kaśką. Mam tak przerąbane. Przecież ona cały czas gada. Cały czas jakiś problem, no. Baby są straszne. Baby trzeba omijać z daleka. Jeżeli mógłbym, to nie chcę mieć do czynienia z tymi wariatkami.
Jacuś, ale w tym pierwszym to te tirówki to 10-letniego chłopca okradły z roweru.
Dziesięcioletniemu?
Tak.
A pies ile ma lat?
8.
No widzisz, no. Trzeba pomagać przecież młodszym. Chłopiec sobie poradzi. A taki pies? 8 lat dopiero. Dobra, biorę psa na razie bez odbioru.
Policja jednak nie ma łatwo, gdyż cywile wcale nie są lepsi. Często zachowanie przeciętnego Kowalskiego jest na skraju dobrego smaku i ogólnie przyjętej kultury.
A widzisz pan, pańska potrzeba będzie warta 50 złotych.
Proszę bardzo.
Panie, ale nie masz pan jakichś drobnych, no. Przecież sam pan wiesz, ile się w policji zarabia. Ja nie noszę takich grubych pieniędzy.
Dobra, to umówmy się tak, że ja stawiam, lej pan śmiało, zapłacę za nas obydwu.
Praca w policji to duży prestiż. W Katowicach, Poznaniu, Warszawie i Krakowie w tym roku szeregi tych służb zasiliło ponad 5000 osób. Niestety nie każdy kandydat nadaje się na policjanta.
Panie kierowco, co z panem nie tak? Już drugi raz łapię pana, jak pan gubisz ładunek z naczepy.
A ja panu mówię po raz drugi także, że jest gołoleć, bo jest zima, a ja jeżdżę piaskarką, proszę pana. Pogódź się pan z tym.